Dobra, siema widzowie! Witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Sorry, że się drę, ale nosiła mnie adrenalinka przez chwilę, jak zauważyliście. A zaczęliśmy w takim miejscu nagrywać, że zapewne gościu z tira, który stał z boku, myślał, że trafił na debila przy okazji na pauzie. O matko bosko, jak ty się kurwa przechyliła. Dobrze cię widać? Dobrze jest. Tragedii nie ma. Dobra. Eee, dzisiejszym tematem odcinka będą... Będzie mój sprzęt tak naprawdę, którym nagrywam, yy, czyli jedna, druga kamera, audio recorder, no i adaptery różnego rodzaju i mocowania, bo było parę tych komentarzy, które naprawdę chciały wiedzieć albo jedno, albo drugie, a w jednym odcinku będziecie mieli zawarte wszystko. Także bez zbędnego... Za mną, moi drodzy, jak widzicie, czekajcie, nie widzicie, a teraz widzicie, jest Insta trzysta sześćdziesiąt, siema, X cztery. Od razu mówię, materiał nie jest sponsorowany w ogóle. Kamera, te, kamerę to tak naprawdę nabyłem dosłownie niedawno.
Dosłownie niedawno, ile może dwa, trzy miesiące temu użyłem jej cztery razy. Jestem cholernie zadowolony to, jakie ona ujęcia robi. Do tej kamery tak naprawdę nie jest więcej nic potrzebne oprócz mo-, oprócz mocowań, bo to nie traktowałbym tego jako główna kamera, tylko jako kamera dodatkowa. Z tego względu, że jej jakość, czyli osiem K, jest dzielona na jedną i drugą, dwa obiektywy, bo jak zobaczycie, pokażę wam teraz na przebitkach, z jednej i z drugiej strony ma takie soczewki. Czyli osiem K dzielicie na... no podzielicie na dwa, czyli wychodzi wam cztery K z jednej soczewki. Przy tej kamerze jedyne, co was ogranicza, to elementy mocujące i wasza wyobraźnia. Możecie to zamontować dosłownie wszędzie. Tu, z tyłu, przy secie, nawet na ręce bądź na manetce. Ujęcia z tego są mua, perfekcyjne. Ogólnie w programie możecie dodać jeszcze motion blur, który tak naprawdę robiony jest dzięki... Zaraz wyprze-, zaraz sobie wyprzedzimy gościa. <laughs> Możecie dodać motion blur, czyli rozmycie ob-, obiektów po dro-, po środku, a w centrum macie stały obraz bez rozmycia, co naprawdę dodaje takiej, takiego poczucia prędkości, które ja chciałem uzyskać wcześniej. A teraz, jak widzicie, nagrywam z motion blurem, który dodam właśnie w oprogramowaniu. No, wracając. Razem z tą kamerą dostajecie tak naprawdę tylko i wyłącznie komplet soczewek, który jest obowiązkowy. Podstawowy komplet soczewek, który jest obowiązkowy, ponieważ nie położycie jej w żaden sposób, co zaraz wam pokażę, ponieważ te obiektywy są wypukłe. O Jezu, jak to fajnie brzmi. A właśnie zaraz powiem wam wszystko propos dźwięku. Teraz zobaczycie dźwięk z kamery, która jest właśnie za mną, czyli Insta trzysta sześćdziesiąt X cztery. Teraz. No jest szum! Jest szum, widzowie, także nie ma co ukrywać. Kamera tamta potrzebuje adaptera, jeżeli chcecie ją, jej używać bez audio recordera. Adapter, koszt rzędu sto złotych, do tego mikrofon i możecie nagrywać takie ujęcia, jak ja właśnie mam teraz za sobą. Dobrze poprowadzić mikrofon do schowka i macie super dźwięk. No nie super, ale bardzo dobry.
Przy tamtej kamerze musicie ró-, musicie również zaopatrzyć się naprawdę no, w miarę pojemną kartę, yy, pamięci. Te dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów to jest minimum, ponieważ pliki trzysta sześćdziesiąt ważą masę miejsca. Musicie to zmienić, musicie to wziąć pod uwagę. Jeżeli chodzi, widzowie, o dźwięk motocykla, czym to nagrywam? Jest to audio recorder Zoom H jeden N, budżetowy audio recorder, który naprawdę zdaje egzamin. Jest to małe takie poręczne ustrojstwo, które chowacie albo do nerki na pasie, ewentualnie do schowka, ale bardziej polecam wam nerkę, bo wtedy dźwięk jest czysty, bez żadnych wibracji oraz bez podmuchu wiatru. Jest minimalny, co usuniecie jeszcze delikatnie w programie. Jak to brzmi, widzowie, jak to brzmi! A lampy seksu mamy przed nami w Asterce, czy tam w Opelku, nie wiem co to jest. Skręcasz, skręcasz, ach. My polecimy sobie prosto. Jak tu pomiędzy tymi budynkami rozchodzi się echo, to jest coś pięknego. Niektórzy tego nienawidzą, inni lubią. Ważne, a jeszcze jedno. <laughs> Pamiętajcie, pamiętajcie, że ten selfie stick za mną ma, <laughs> ma trzy metry, ale ładne Porsche. Tylko nie rozciągam go oczywiście do końca. Tutaj mamy... Pierwszy raz w sumie jestem w tym miejscu, także zaraz obczajmy, gdzie jestem. Mam nadzieję, że nie pomylę żadnej drogi. Hop, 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 prawo, czysto, czysto. Ała, kurwa! Tu mamy punkt widokowy po prawej stronie. Właśnie tutaj. I jesteśmy. Właśnie tak oto prezentuje się Yamaszka. Nic się nie zmieniło od tamtej pory. Ale wracając do tematu. To, co teraz widzicie, czyli obraz z kamery Insta trzysta sześćdziesiąt, jest to obraz z oczywiście Insta trzysta sześćdziesiąt Ace Pro. Nie dwójki, tylko tej starszy, starszej delikatnie. Jeżeli chodzi o kamerkę, którą mam na kasku, jest zamontowana ona bezpośrednio na brodzie. Uchwyt typowy od GoPro, Insta trzysta sześćdziesiąt bądź D J I. Dźwięk z kasku oczywiście nagrywamy mikrofonem. A jakim mikrofonem? Jest to Rode Lavallier Go. Matko Boska, jak ona jest śliczna. Jeśli chodzi o audio recorder, o którym wam wcześniej mówiłem, O futrzastego przyjaciela chodziło mi o to. Czyli po prostu niweluje wam to podmuchy wiatru, które będą wykrywane przez mikrofon, przez dwa mikrofony, bo jest wyposażony w dwa mikrofony. Jeżeli chodzi o ustawienia, już wam pokazuję, czego ja używam. dziewięćdziesiąt sześć K, dwadzieścia cztery bity. Aktualnie mamy później sto sześćdziesiąt herców, czyli częstotliwości, jakie będą wykrywalne, limiter na off i audio level też na off, ponieważ to będzie wam naprawdę przeszkadzało, jeżeli chodzi o audio. Ustawiam sobie level głośności na prawie cztery, co jest wystarczająco, nie ma przesterów i naprawdę zbiera audio. Insta trzysta sześćdziesiąt X cztery, tak jak Wam wcześniej mówiłem, jest wyposażona w dwa, dwie soczewki. Z tej strony zarówno, jak i z tej strony. Także łopatologicznie mówiąc, nie jesteście w stanie położyć jej bez rysowania tych soczewek, więc Insta trzysta sześćdziesiąt wpadło na to, że będzie dodawało dodatkowo fokus, dodatkowo plastikowe soczewki, które będą chroniły wasze szkło przed porysowaniami się, a również przez to nie będziecie mieli zniekształconego obrazu. Ja jeszcze zainwestowałem w coś takiego, zainwestowałem. Groszowe sprawy. Takie coś jest to, zoom. Ops. Też takie małe futrzaste przyjaciele, które będą służyć tak samo jak w zoomie, czyli będą niwelować podmuchy wiatru. Czyli bez żadnego adaptera da, dacie radę uzyskać jakiś tam, powiedzmy, przyzwoity dźwięk. Tylko nie przy dużych prędkościach.
Przede wszystkim zwróćcie uwagę na to, żeby wasz selfie stick miał dwa punkty podparcia. Wtedy będzie dużo sztywniejszy. Zarówno tutaj, jak i przy samym, samym mocowaniu. Tutaj, widzowie. Oczywiście potrzebujemy do tego tako, taki zacisk, który dostaniecie na AliExpress, ewentualnie bezpośrednio od producenta Insta trzysta sześćdziesiąt. Ten jest wykonany w stu procentach z aluminium, więc sprawdza się zarówno ta przedłużka, selfie stick. Oczywiście, jak to w przypadku każdego projektu, trytytki, dużo trytytek, żeby to było sztywne, stabilne i się nie majdało, ponieważ no sorry, ale tak będzie. Natomiast no jeżeli go wydłużymy do tych trzech metrów, powiedzmy, ewentualnie trochę krócej, no to będzie się merdał, nieważne jak mocno go przyczepicie.